Takim spotkaniem jego życie jakby się przedłuża. On jest ciągle głosem idącym daleko w przyszłość. Chcemy go nieustannie słuchać, bo był to człowiek mądry, bo był to pat- prawdziwy patriota, bo on uczył nas szacunku, aby kochać ojczyznę tak naprawdę. Dobrze, że jest z nami jego córka, pani Marta. Jest chyba to okazja, abyśmy okazali jej dzisiaj wielki szacunek. Kiedy ta tragedia miała miejsce w Smoleńsku, pamiętaliśmy o pani, bo wiedzieliśmy, że tak jak Polska cała przeżywa i cierpi, najbardziej przeżywała to pani. Próbowaliśmy wchodzić w pani serce i byliśmy blisko wtedy, kiedy była pani w różnych miejscach, kiedy były odsłaniane różne tablice. Ale dzisiaj jest pani razem z nami, tu w Gdyni, przy najstarszym kościele, więc na pani ręce składamy wyrazy szacunku i wyrazy podzięki za to, że pani nie traci czasu, by być w Polsce całej i mówić o swoim tacie, o swojej mamie. Bo to właśnie Maria Kaczyńska była tą duszą, tą dobrą żoną i dobrą przyjaciółką Lecha Kaczyńskiego, która mu wiele podpowiadała. Czyż nie widzieliśmy, jak troszczyła się o Lecha, jak była blisko jego spraw? Dzisiaj skłaniamy nisko nasze głowy przed tą parą prezydencką i życzymy Polsce, aby była wiarygodna, byśmy my wszyscy mogli się tak wiele uczyć od wspaniałego człowieka, od Lecha Kaczyńskiego.